Pierwszy od dawna drugoligowy mecz bielskiej drużyny piłkarskiej. Zakończył się on remisem. To chyba całkiem niezły wynik. Wczoraj piłkarze M C Podbeskidzie, jeszcze niedawno Marbet Ceramet, rozegrali pierwszy mecz w drugiej lidze. Pierwszy w historii tego zespołu i pierwszy od kilkudziesięciu lat w Bielsku. Byliśmy dzisiaj na treningu piłkarzy w Cygańskim Lesie i oto kilka komentarzy po meczu.
No ja myślę, że inauguracja wypadła dobrze. Ja chcę, jeśli oceniając grę zawodników, to jestem z samej gry, przede wszystkim z determinacji, z tej walki o trzy punkty jestem zadowolony. Natomiast pewien niedosyt pozostaje. No, yy, praktycznie drużyna gości stworzyła tylko jedną klarowną sytuację i to wynikało z naszego nieporozumienia, więc to jest na pewno znaczące. No, mi się wydaje, że ta trema już po tym pierwszym meczu przy tak licznej publiczności minęła i że w następnych meczach.
Mieliśmy zdecydowaną przewagę, bo zespół Gorzyc nie, nie miał ani jednej okazji. Jedną okazję, którą mieliśmy, to my sobie sami stworzyliśmy, gdzie oni mieli sto procent sytuację. A druga połowa już była trochę ciekawsza. Ja sam też jestem rozczarowany własną grą. Przyznaję się, że bardzo słabo wypadłem wczoraj. Myślę, że w następnych meczach będzie dużo zdecydowanie lepiej, bo to tak wychodzi, jak się sam za bardzo chce pokazać, to tak później pali się to wszystko. No i nie jestem ze swojego występu na pewno nie jestem zadowolony, ale myślę, że pierwszy punkt w drugiej lidze nie jest tak źle. No.
No, na pewno było trudniej, z, z tym, że po prostu rywal był dużo trudniejszy niż drużyny trzecioligowe, bardziej poukładany. Nie szło tak łatwo przejść do strefy obronnej przeciwnika. No i nie można było robić wszystkiego na hura, bo to się to było związane z szybkimi kontratakami drużyny przeciwnej. No i, no i czy ja wiem, czy tak, tak ciężko, no nie wiem.
Większa ilość publiczności chyba niż w tych poprzednich meczach, prawda?
Oj, zdecydowanie tak i co, co dało się odczuć, troszkę adrenaliny to podnosi i zdecydowanie lepiej się gra przy takiej publiczności.
Wczorajsze spotkanie było nie tylko inne ze względu na przeciwnika, drugoligowego, ale i ze względu na rekordową siedmiotysięczną publiczność.
Mi się wydaje, że to drugoligowe granie rozpoczęło się z pewnymi obawami. No, ja sam nie ukrywam, również to w swój sposób przeżywałem, ale co warte podkreślenia, to również tak doświadczeni zawodnicy jak Więzik, Piekarski, Jędryczko, ja myślę, że również odczuwali tremę pierwszego występu, no a przed tak liczną publicznością to chyba rzadko który z nich grał, no więc to był taki moment ważny, no ale myślę, że to jest poza nami i że będziemy przyzwyczajeni już do takiej licznej publiczności w Bielsku, która no, nam niewątpliwie pomaga.
Mecz w zasadzie lepiej grał właśnie M C Podbeskidzie, w tej chwili się to nazywa. Chociaż wynik był zero zero, to były takie sytuacje, w których naprawdę bramki mogły paść. Zaczynam już krzyczeć gol, okazało się, że bramki nie było. Nazwisk nie znam, ale widać było, że grają dobrze. Chociaż też były takie sytuacje, że lecieli na zapalenie płuc tak zwane.
Uważam, że ten mecz Mogli wygrać, jakby te pozycje były wykorzystane. Ale nie były niestety.
Treningi w cygańskim lesie to taka pomeczowa tradycja.
Mamy tutaj wspaniałe warunki, tak? Tutaj mieszkać na Podbeskidziu to jest naprawdę duże szczęście i tak jak dzisiaj wychodzimy na rozruch, zażyć trochę świeżego powietrza, jest to bardzo fajna sprawa. Porozmawiać.